Siema, siema, siema. No to za chwilę poczekamy. Siema, dobra. Teraz jest normalny przywitanie. Siema, siema, siema. Przepraszam wam za wszystko. Poszłem do basenu. Jest godzina dla potwierdzenia dwudziesta trzydzieści sześć. Hmm. Spójrzcie, ile mam gemów! O, jak fajnie, o. Hmm. I patrzę to. Zagramy sobie parę meczy. I na przykład pierwszy zbiór klejnotów. Sorry, że gram El Primo. Wiem, że was to pewnie rani bardzo. Pieseł oczywiście przy mnie jest. To jest najważniejsza rzecz nagraniowa. Do nagrywania ona jest najważniejsza. Oczywiście ulubiona postać i jest. Hmm. Dobra. O, idę. Gdzie on tutaj? Już nie było. Jak on dobrze zagrał. Taki prosty. O, autko w witam. Nie się. A. Teraz powinniśmy normalnie mówić, bo wiem, że wy pewnie tego w ogóle nie słyszeliście mnie, jeżeli mam rację. Dobra, i bomba. I bomba, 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 Genie, bomba. Tara, tara, niech wypadnie legendara. A teraz mam lagi i tara, tara, nie wypadnie legendara. Tara, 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 niech wypadnie. Mam, chciałbym, aby z tego openingu wypadł Leon mi. Dobra, wiem, że nie jestem najlepszym graczem i wiem, że nie zasługuję na Leona i dobra, nie musicie pisać w komentarzach. Ty nie zasługujesz na Leona. Ty jesteś dziwny. Ty nie musisz go mieć. Ja muszę mieć Leona. Inny, spoko. Nikt nie musi mieć Leona. Rage będą wtedy na świecie większe, ale okej.
Loda sobie jem, to pozdrawiam. A, jaki ja głupi. Ale wygraliśmy. Mm, i chyba... O, zagrajmy... Gościu chce zagrać nową grę. Muszę sprawdzić, czy ten gość ma stopera. <laughs> Tak cicho jest. Hmm. Pierwszą osobę na świecie zabiłem. Chyba przegram. Tak mi się coś wydaje, że my przegramy. Au, au, nie, dobra, dobra. Tych strzałów, ale nie, to nie mogło mi starczyć. Lud B L. Dobra. Nie wszystko jest stracone. Dobra, już wszystko. Dobra, ja już przejdę. Dobra, już stoję w miejscu. No nie ma sensu. No co ja bym... Zanim ja tam dojdę, okej, dobra. Ja już się nawet nie ruszam, ja wiem. Zanim ja tam dojdę, nie? Zanim... Ej. E, napiszcie mi na komentarzu, co się stało, okej? Albo ja sobie otworzę film i będę zobaczył, nie? Niedługo będzie prawdziwe, jak coś mogę już wam zapowiedzieć. Niedługo będą prawdziwe walki. Mm, w klatkach, normalnie dziecięce. Mogę już wam zaspoilerować, że kontrakt był, że będzie walczył taki mój kolega z takim moim kolegą. O! Igor i Kacper, Kacperina, z nim nagrywałem. Możecie być, piszcie po prostu w komentarzu Team Kacperina czy Team Igor, czy Team P S-u. O, patrzcie.
Który obłąkuje mi telefon. Dobra, ja będę wrócę, jak mi się naładuje, ok? Skończyło się na tym, że prawie straci- straciłem konto, bo wylogowałem się, wyłączyłem grę y, i wróciłem i miałem podawanie kolejnego hasła i musiałem z tym kombinować. A dobra, przejdźmy do openingu. Kupiłem, co ja zrobiłem, jestem głupi. Ja mogłem tego nie kupować i bym zaoszczędził te gemy. Kur pięć. No to już wiem, że nic nie wypadnie, no. I ticket. No i co żetony. Jest! Jest! Może nam wypaść epic, albo legenda, albo mit. No i da. Dobra. Dobra, za chwilę wrócę. Dobra, jest sześć rzeczy. Przepraszam was za to, ale... Proszę, punkty zaraz się przydadzą się. Punkty do Barleya nie przydadzą się w ogóle. Brock. Co to będzie? Bam! Jest! Jest! <laughs> Pamka, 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 pamka. Patrzcie na moją pameczkę. Co ja mogę powiedzieć? Mam ją w końcu. Chorowałem na nią. Tak chciałem ją mieć. Teraz zobaczymy sobie tysięcy coś punkcików, żeby mi to wypadnie. Chciałem legendę, ale okej, dobra. Leon no i tak bym nie chciał. Ja w sumie chciałbym do kolekcji. Spike'a bym chciał mieć. Z pięciu tysięcy spadło mi o dwieście. Kurde, i patrzcie, jak mam mało tylko szans. O, ale pamka. Od razu profil będzie Pam. Moja ulubiona w końcu. Powiem wam tyle. No ja mogę wam powiedzieć tyle. Niedługo będzie tik na kanale. Lecimy po cztery tysiące w te wakacje. Już te emocje opadły, ale... No co ja mogę powiedzieć? No. Dobra, pa. Ja idę zrobić jakieś pięć... Wiem, że jest noc, ale idę zrobić pięć kółek dookoła mojego domu. Pa.